Hej, witam Was.
Chezjusz. Aktualnie najszybciej rosnący kanał o tematyce Minecrafta w Polsce. Chyba każdemu, kto przez ostatni miesiąc nie mieszkał pod kamieniem, ten nick obił się o uszy. siedemdziesięcioletni youtuber w ciągu ostatnich dwóch tygodni zyskał popularność głównie dzięki artykule w serwisie bob kropka p l, streamerom oglądającym jego filmy na live i TikTokowi. W tym czasie zdołał zdobyć prawie ćwierć miliona widzów, a jego seria hardcore zatytułowana Dzień Łaskotek przypadła do gustu odbiorcom w każdym wieku. Właśnie, świat hardcore. Jak pewnie wiecie, żeby wygenerować świat w Minecraft, potrzebny jest nam seed. Kiedy tworzymy świat, możemy wprowadzić w pole swój własny seed, składający się z dowolnych znaków lub zostawić je puste, by wygenerować losowy świat. I tak jak niektórzy twórcy podają seedy swoich światów, tak niektórzy, jak chezjusz, nie ujawniają go ciekawskim widzom. Dlatego w dzisiejszym odcinku, tak samo jak Dream dwa lata temu próbował zdobyć seed świata survival amerykańskiego youtubera PewDiePie'a, tak samo ja postanowiłem, że spróbuję znaleźć seed świata hardcore Chezjusza. Od początku wiedziałem, że nie będzie to proste, gdyż chezjusz nigdy nie wpisał komendy seed, nie kliknął F trzy, nie pokazał seedu podczas tworzenia świata, a jedyne co wiemy o jego świecie survival to fakt, że spawn znajduje się w tajdze, a wybrzeże, na którym postanowił zamieszkać, znajduje się kilkanaście bloków od jego spawnu. Oraz jeszcze jedną ciekawą rzecz. Datę założenia świata. Na klipie rozpoczynającym nową serię widać, że chezjusz nie wpisał własnego seeda, więc możemy założyć, że wygenerował on świat z losowym ziarnem. I nie byłoby w tym nic szczególnego, gdyby nie sposób, w jaki Minecraft generuje losowe seedy. Mimo że komputer nie umie sam z siebie wylosować liczby, możemy uzyskać pozorną losowość, korzystając z czasu unixowego, czyli liczby sekund, które upłynęły od północy pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego. Potem taką liczbę możemy na przykład podzielić, aby uzyskać mniejszą liczbę losową, albo dodać coś do niej, aby uzyskać większą. Dlatego pomyślałem, że skoro znam już datę założenia świata, to gdy uda mi się ustalić godzinę, o której chezjusz założył świat, uda nam się ograniczyć możliwe seedy z osiemnastu kwintylionów do około tysiąca. W następnym odcinku, nagranym jeden dzień później, chezjusz pokazuje godzinę i datę, kiedy ostatni raz grał na swoim świecie. dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego o dwunastej trzydzieści trzy. Zakładając, że nie grał poza odcinkiem, który bez intro i outro trwał dwadzieścia minut i czterdzieści siedem sekund, swój świat stworzył dwudziestego pierwszego czerwca około dwunastej trzynaście. Lecz w trakcie moich obliczeń przyszło mi powiadomienie o nowym filmie Chezjusza. Okazało się, że tym filmem jest Q and A. Kliknąłem z nadzieją, że ktoś zadał mu pytanie o seed jego świata i na szczęście to pytanie padło na jego filmie. Lecz nie takiej odpowiedzi się spodziewałem.
A to już mówiłem. Podaj set. Czy set, się, set, to się mówi, nie? Te numerki, według którego ktoś może sobie wpisać i yy, z, yy, wytworzyć świat, w którym ja gram. Otóż nawet nie wiem, czy da radę w trybie hardcore ten set uzyskać i nie, nie jestem pewny, nie zaglądałem, jak się naciśnie klawisz F trzy, czy tam też jest, tam jest chyba też set podany.
Wróciłem zatem do mojej poprzedniej metody i wszystko poszłoby po mojej myśli, gdyby nie jedno wielkie przeoczenie. Mianowicie ziarno to nie tylko czas systemowy. Tak jak powiedziałem wcześniej, do czasu systemowego można dodać jakąś wartość i akurat Minecraft według Minecraft Wiki podczas generowania losowego seeda dodaje właśnie losową liczbę z zakresu long.
Tak. Czyli sposób, którym chciałem odnaleźć seed chezjusza, nie zadziała. Mógłbym bawić się teraz w inżynierię wsteczną, tak jak zostały znalezione seedy dla tła ekranu głównego Minecrafta czy obrazka pack P N G, ale zauważyłem, że ludzie w komentarzach pod Q and A piszą, jak podać nam seed, a chezjusz przypina im serca, więc możliwe, że w którymś z jego następnych odcinków ten seed nam właśnie poda. A po drugie, ten film to tylko parodia filmu Dreama, nie bierzcie moich prób na serio. Więc póki co seed świata Hardcore chezjusza pozostaje tajemnicą. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli podobają wam się filmy w takim trochę innym formacie niż mój zwykły, możecie zostawić łapkę w górę i trzymajcie się do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Believe I'm tipping.
Elo!
Kush my cologne, Jimmy Choo is your perfume. Make your power moves, cause the way you smile in workrooms. You my right hand, deaf to those who try to hurt you. Not missing you like a motherfucker, call my earth due. One more chance if you let me in your circle. I promise not to do or say anything hurtful. Seeing you today weighed heavy on my mind. Besides, it seems.